Dziś po raz 17 w finałach, sześciokrotny mistrz Polski z numerem 4, lider Unii Tarnów Tomasz Gollob. To tyle, jeśli chodzi o statystykę. Tomasz Gollob, tego zawodnika oglądać będziemy w pierwszym wyścigu. Kibice tarnowscy wierzą w sukces krajowego lidera, a prowadzący te zawody pan Andrzej Terlecki z Gdańska. Jest drugie miejsce przed rokiem. Tomasz Gollob, 35 lat, wychowanek Polonii Bydgoszcz. On ustawił swój motocykl najbliżej bandy. Mają jeszcze 30 sekund czterej zawodnicy do tego, aby stanąć nieruchomo pod taśmą maszyny startowej. Już uczynił to Gollob, właściwie wjechał w taśmę. Patrząc na nazwiska rywali, wydaje się, że Tomasz Gollob powinien ten wyścig wygrać. A więc przypomnijmy raz jeszcze: Słaboń w czerwonym, Jabłoński w niebieskim, Skórnicki w białym i Tomasz Gollob w kasku koloru żółtego. Taśma w górze, Tomasz Gollob powinien być i jest pierwszy na wejściu w pierwszy wiraż. Za jego plecami Jabłoński na miejscu trzecim, Słaboń na czwartym, Adam Skórnicki, który ma tutaj na stadionie w Tarnowie sporą 50-osobową grupkę kibiców, którzy przyjechali za nim z Poznania. Gollob, dalej Jabłoński na miejscu trzecim, Słaboń i na czwartym Adam Skórnicki. Za moment będziemy mieli półmetek rywalizacji. Gollob pewnie zmierza po pierwsze 3 punkty w tym turnieju. Za jego plecami Krzysztof Jabłoński, na trzecim miejscu Krzysztof Słaboń i na czwartym Adam Skórnicki. Wyścig troszeczkę bez emocji. Gollob na prowadzeniu rozpoczął ostatnie okrążenie zawodnik miejscowej Unii. Tomasz Gollob, Krzysztof Jabłoński, Słaboń trzeci i Skórnicki czwarty. Taka będzie kolejność na mecie. 3 punkty dla Golloba, 2 dla Jabłońskiego, 1 dla Skórnickiego i bez punktu Adam Skórnicki. Zwycięzca pierwszego wyścigu Tomasz Gollob. No, dla niego będzie tutaj kilka bardzo ciekawych momentów. Tomasz Gollob w kasku czerwonym, w niebieskim Rafał Dobrucki, w białym Damian Baliński i w kasku koloru żółtego oglądać będziemy Jacka Rempałę. Przypomnę, że Tomasz Gollob 3 punkty, tyleż samo Rafał Dobrucki, Damian Baliński 2 punkty, no i Jacek Rempała 1 punkt. Gollob, czy może Rafał Dobrucki ma tutaj...
Rafał Dobrucki znakomicie ma spasowany sprzęt do tego toru. To widzieliśmy 2 tygodnie temu na meczu ligowym. Tomasz Gollob ma ostatnio problemy ze sprzętem. W pierwszym biegu wygrał, no ale teraz będzie na pewno decydował w dużej mierze start. No, wszyscy zawodnicy mniej więcej znają już ścieżkę, którędy należy jechać, także za chwilę będziemy znali wynik tego biegu.
No, jeden z tych zawodników nie będzie miał kompletu, to jest pewne. Gollob, Dobrucki, Baliński i Rempała. Rempała wydaje się być pierwszy. Wielka niespodzianka, bo w wyścigu ósmym Gollob jest daleko, jest na miejscu czwartym, ale już się przedziera. Przycisnął manetkę, wyszedł na drugie prowadzenie, na drugie miejsce. Na prowadzeniu jest cały czas Jacek Rempała. To wielka niespodzianka tego wyścigu, ale już wchodzi mu na koło Tomasz Gollob na trzecie miejsce. Na trzecim miejscu jest Dobrucki, na czwartym Baliński, a Gollob walczy z Rempałą o 3 punkty w tym wyścigu. Rempała zaskoczył, raczej oczy wszystkich kibiców były tutaj skupione na rywalizacji między Tomaszem a Rafałem. I wykorzystał to na swój sposób wychowanek tarnowskiej drużyny, były kolega Dobruckiego i Balińskiego z Leszna. Rozpoczyna się ostatnie okrążenie, ogląda się przez lewe ramię. Rempała, gdzie jest Gollob? Gollob teraz szerzej. Jedzie już prawie tylnym kołem, wszedł na tą dmuchaną bandę, zszedł bliżej, no i teraz akcja wyścigu. Troszeczkę jakby zatrzęsło motocyklem Golloba, jak nie przy krawężniku, to może spod bandy, nie udaje mu się i brawa, wielkie brawa dla Jacka Rempały, który wygrywa ten wyścig, wygrywa niespodziewanie. 3 punkty dla Jacka Rempały, ma w sumie 4 oczka. Damian Baliński, Krzyżaniak, Gollob, Chrzanowski i Jędrzejak. 5 punktów Golloba, 3 punkty Jędrzejaka, bez punktów Chrzanowski i 3 punkty Krzyżaniaka. Jeśli mielibyśmy spoglądać tylko na zdobycze punktowe, wówczas moglibyśmy śmiało powiedzieć, że Tomasz Gollob powinien i musi wygrać ten wyścig, ale już pokazały to inne wyścigi, że może być tutaj niespodzianka w czasie tych zawodów. Taśma w górze. Jędrzejak czy Gollob i proszę, mamy niespodziankę, przynajmniej na tym pierwszym wirażu. Jędrzejak na prowadzeniu, Gollob jest drugi, stracił trzecie miejsce Krzyżaniak na rzecz Chrzanowskiego. Tomek Jędrzejak, pamiętam jak w Bydgoszczy w 2003 roku skoczył na podium, a teraz fantastyczna akcja Tomasza Golloba. Daje mu pierwsze miejsce. Gollob wyszedł atakiem na prostej przed Tomasza Jędrzejaka i na półmetku rywalizacji będzie pierwszy. Teraz jeszcze ładna walka. Oto drugie miejsce między Chrzanowskim i Jędrzejakiem. Chrzanowski schodzi do krawężnika, próbuje wypchnąć Jędrzejaka. Jędrzejak spada na miejsce trzecie. Na czwartym jedzie nieliczący się w tym gronie Jacek Krzyżaniak. A rozpędzony po 3 punkty zmierza Tomasz Gollob, który musiał się napracować, aby wyprzedzić Jędrzejaka. Jędrzejak jedzie trzeci między Gollobem i Jędrzejakiem. Mamy Tomasza Chrzanowskiego, który ma szansę na pierwsze punkty w tym turnieju. Zrezygnował z jazdy Jacek Krzyżaniak, ale jeszcze siłą rozpędu ciągnie na tym torze swój motocykl. Gollob wygrywa. Na miejscu drugim mamy Chrzanowskiego. Jędrzejak jeden punkt, bez punktu Jacek Krzyżaniak, a więc podliczamy. 5 plus 3 to jest w sumie 8 punktów dla Tomasza Golloba. Tomasz Jędrzejak ma 4 punkty. Mamy wyścig 16, wyścig braterski. Sebastian Ułamek kontra Jacek Gollob, kontra Tomasz Gollob i Zbigniew Suchecki. Konfrontacja braci Gollobów. Sebastian Ułamek jedzie w kasku czerwonym, ma 5 punktów. Przypomnę, że Tomasz Gollob ma punktów 8. Jeśli ten wyścig wygra, zainkasuje 3 punkty, wówczas zrówna się z punktami w naszych programach z liderem, którym jest Wiesław Jaguś. Wiesław Jaguś 3 razy 3 i raz 2. Tomasz Gollob. No i Zbigniew Suchecki najbliżej bandy zawodnik ZKŻ-u Kronopol Zielona Góra. Sebastian Ułamek, Jacek Gollob, Tomasz Gollob i Suchecki. Sebastian Ułamek, ale proszę, jakaż niespodzianka. Suchecki jest na miejscu drugim, a bracia Gollobowie na miejscu trzecim, Tomasz na czwartym, Jacek. Na prowadzeniu mamy Sebastiana Ułamka, drugi jedzie Zbyszek Suchecki, który do tej pory wywalczył jeden punkt, ale minął go Tomasz Gollob. Tomasz Gollob jest drugi, Jacek Gollob jest na czwartej pozycji. Ma jakieś 15 metrów do Sebastiana Ułamka. Tomasz Gollob. Tomasz Gollob, którego mocno naciska Suchecki. Zbliżył się do lidera Tarnowskiej Unii, zawodnik z Zielonej Góry, ale tylko na moment. Cały czas na prowadzeniu. Pewnie jedzie po 3 punkty Sebastian Ułamek. Wygrał jak do tej pory tylko jeden wyścig. Ułamek, później Tomasz Gollob, dalej Suchecki i na czwartym miejscu Jacek Gollob. Ostatnie okrążenie.
Przedostatnia prosta, ostatni łuk i Sebastian Ułamek pędzi po 3 punkty. 2 dla Tomasza Golloba, bez punktu Jacek Gollob, 1 punkt Zbyszek Suchecki, który ma 2 punkty. Podliczamy to wszystko. Tomasz Gollob 10 oczek. Wyścig 20 przed nami. Jarosław Hampel, Wiesław Jaguś, Piotr Protasiewicz i Tomasz Gollob. To musi być wyścig, który decydował będzie o medalach. Tomasz Gollob 10 punktów, 8 punktów Jarosława Hampela, 8 punktów Piotra Protasiewicza i 11 punktów Wiesława Jagusia. Raz jeszcze, bo to bardzo ważne. Wiesław Jaguś w kasku koloru niebieskiego, Tomasz Gollob w kasku koloru żółtego z tego skrajnego pola startowego. Jarosław Hampel najbliżej krawężnika w kasku koloru czerwonego i w białym Piotr Protasiewicz, obok niego Tomasz Gollob. Wiesław Jaguś 11 punktów, Tomasz Gollob 10. Jaguś czy Gollob? Wszyscy oglądają ten wyścig na stojąco, ale na prowadzeniu mamy Jarosława Hampela, traci to miejsce pierwsze. Tomasz Gollob wychodzi na czoło stawki. Gdzie jest Jaguś? Jaguś jest na czwartym miejscu, jeśli dobrze widzę. Jeśli tak by się stało, wówczas mistrzem Polski zostanie Tomasz Gollob. Na drugim miejscu jedzie Jarek Hampel. Nie ma czasu na liczenie punktów, absolutnie. Tomasz Gollob, jeśli wygra, będzie miał 13 w sumie i wygra te zawody. Wiesław Jaguś przedziera się na pozycję trzecią. Przed nim już tylko Jarosław Hampel musi walczyć o te punkty, bo oto teraz jeszcze Jarosław Hampel próbuje się włączyć do walki, próbuje przejść Tomasza Golloba. Tomasz Gollob jest na czele stawki. Tomasz Gollob jedzie po zwycięstwo, ale ciśnie go mocno Jarek Hampel. Ostatnie okrążenie. Nie liczy się w kasku koloru białego w tym wyścigu Piotr Protasiewicz, który jest czwarty. Gollob jedzie po swój siódmy indywidualny tytuł mistrza Polski. Tomasz Gollob będzie bohaterem tego finału. Zwycięża Gollob. Dla niego 3 punkty, 2 dla Jarosława Hampela, 1 punkt dla Wiesława Jagusia, bez punktu Piotr Protasiewicz i tym sposobem 13 punktów mistrza Polski sezonu 2006 Tomasza Golloba, 10 punktów dla Jarosława Hampela, 12 punktów dla wicemistrza Polski Wiesława Jagusia, Piotr Protasiewicz 8 punktów. Wychodzi więc na to, że miejsce trzecie w tym finale dla Sebastiana Ułamka. I wszystko już jest jasne. Mistrzem Polski Tomasz Gollob, wicemistrzem zostaje Wiesław Jaguś. Może uda się posłuchać, co mówi Gollob do tarnowskiej publiczności.
Serdecznie.
Dziękuję za tak wspaniały doping. Siódmy tytuł do kolekcji. Dziękuję chłopakom, którzy jechali i walczyli o każdy punkt. Cieszę się, że zdobyłem to tutaj na tym torze. Przecież tutaj 3 lata już jeżdżę. Zrobiłem to dla was. Dla was to dedykuję. Dziękuję.
No to na to czekają kibice tarnowscy, którzy dzisiaj dość licznie przyszli oglądać sukces swojego ulubieńca. Janusz Kołodziej przekazuje symbolicznie tę czapkę, której nie chciał wziąć przed tymi zawodami Tomasz Gollob. Teraz będzie jej właścicielem. To nie jest czapka Kadyrowa, bo została zmieniona 3 lata temu.
To jest
No i po raz pierwszy ją ma.
na czapce Kadyrowa już nie było miejsca, w tej chwili jest nowa czapka.
A ty ile razy? 5 razy i za każdym razem wyszywałeś swoje...
Za każdym razem wyszywałem dodatkowo następny rok.
Dobrze, posłuchajmy, może Tomasz Lorek przepyta Tomasza Golloba.
Tomasz? Tomasz, siódmy tytuł, ale ciężko dzisiaj, bo Jagoda narzucił bardzo ostre tempo zawodów i szybkie był biegu, sam przyznasz. Co się stało, że w ostatnim biegu znalazłeś klucz, bo nie chciałeś mieć ciszę w głowie przed tym biegiem.
Czułem, że te zawody będą się rozgrywać w ostatnim biegu, znaczy ten medal złoty, dlatego że strasznie wyrównanie
Stawka.
była wyrównana, natomiast wyrównane biegi. Tutaj każdy bieg jakby decydował o zwycięstwie. Cieszę się, że mój team oraz ja zdobyłem tytuł po raz 7 Mistrza Polski. Cieszę się z tego ogromnie. Sprawdziłem się dzisiaj po raz kolejny. Trzymałem do ostatniego biegu ciśnienie, nie cieszyłem się ze zwycięstw pierwszych, drugich czy trzecich, a gdy traciłem punkty, gubiłem po kolei, trochę się martwiłem i
No widziałem, że nie szło idealnie.
jakby tutaj ukłony w stronę chłopaków, którzy wykazali duży kunszt jeździecki i jechali po swoje punkty, także dziękuję im bardzo i dedykuję to zwycięstwo
Tak.
Brygidzie i...
i córeczce Wiktorii oraz wszystkim kibicom w Polsce i kolegom, którzy dzisiaj tutaj jeżdżą.
Tomasz, czy Koldi pomógł sprzętowo w ostatnim biegu, czy radą?
Tak, tak. Kołodziej to będzie niewątpliwie już jest wielkim zawodnikiem, myślę, że będzie jeszcze większym, ale rzeczywiście podpowiedzi i magia tego toru przy jego podpowiedzi pomogło mi to rozwiązać w ostatnim biegu.
Dziękuję, Tomasz.
Również dziękuję.
Tyle Tomasz Gollob, a posłuchajmy, przenieśmy się, bo to najważniejszy moment. Na najwyższy stopień podium wchodzi Tomasz Gollob, który będzie odbierał nagrody z rąk Andrzeja Grodzkiego i Mieczysława Bienia, prezydenta Tarnowa i wiceprezesa Polskiego Związku Motorowego. Oto Tomasz Gollob. 35 lat, przed rokiem drugi, a dzisiaj pierwszy. Dość długo są poza domem, 1,5 tygodnia i nie wiem, czy dzisiaj będą wracać do domu, do Bydgoszczy, czy też zostaną.
Tomasz Gollob, ta owacja jest dla niego. Efektowne wejście z obrotem. Prosi jeszcze o czapkę, bo to stały element w tej chwili. Każdy z nich dba, bo profesjonalnie podchodzi do tego sportu, do swojej pracy, o to, aby eksponowani byli wszyscy, którzy wspierają wszystkich zawodników. Złoty medal od prezydenta Tarnowa i podziękowania za te wiele, wiele miesięcy radości dla kibiców, dla promocji samego miasta, bo przecież w ostatnich latach Tarnów zyskał bardzo dużo dzięki żużlowi. Dwa tytuły mistrza Polski drużynowego, później tytuł indywidualny Janusza i teraz kontynuacja tego osobie Tomasza Golloba. Jeszcze raz widzą Państwo, Tomasz Gollob. No, sami do końca nie wiemy, jaka tutaj jest przewidziana, jaki jest przewidziany scenariusz na zakończenie tych pięknych zawodów, ale o tym przekonamy się za moment. Przed rokiem efektowny pokaz sztucznych ogni kończył wspaniały finał. Już cała trójka na podium. Tomasz Gollob, Wiesław Jaguś i Sebastian Ułamek. No, tych nagród będzie tutaj naprawdę bardzo, bardzo wiele.
Dlatego dobrze, że ma busa, to będzie miał gdzie to wszystko zabrać.
Tak. Nie jeździli dziś ci najlepsi w lidze szwedzkiej, bo przecież znają ich Państwo. Pokazujemy od kilku tygodni. Dziś także o 22 zapraszamy na retransmisję meczu Ligi Szwedzkiej w Polsacie Sport. Kilku Polaków pojechało, ale ci, którzy byli, wywalczyli sobie prawo do startu w finale, zostali w Polsce, w Tarnowie.
Kończymy znowu naszym pięknym hymnem. Prosimy o powstanie tych, którzy nie stoją, bo widzę, że większość Państwa.